Ale ze mnie kasztan.
Siemanko, siemanko, witajcie drodzy widzowie, witajcie w Smerfikowych opowieściach. W dzisiejszym odcinku będziecie mogli dowiedzieć się, drodzy widzowie, co słychać u Bogdana Malarza. Dowiecie się także, co się dzieje z Bilim, co u niego słychać.
Co u Bogdana? Bogdan ma robotę. Pracuje. Gdzieś tam niby jakoś chatę robi. Zobaczymy jak na długo. To Bogdan dobry robotnik jest. Umie to, umie, umie, tylko że już oczy ma słabe strasznie. Co z Bilim? Ej, nie byłem u niego z dwa miesiące od świąt. Przyjadę się może.
W dalszej części materiału będziecie mogli dowiedzieć się, jakie plany i pomysły ma dalej Papa Smerfik na nagrywanie. Zapraszam Was serdecznie do odsłuchu.
Jakie masz teraz pomysły na nagrywanie teraz? Yy, ja mam pomysł taki, różne mam pomysły. Ale to trzeba siły zebrać, to nie jest tak łatwo. Każdy może wziąć kamerę i nagrać, ale to trzeba trochę kurde się skupić i, i zrobić to kurde z głową, a nie, że o, wziąć kamerę i chuj. Popierdolę sobie, popierdolę i, i będzie dobrze, nie? To wymaga skupienia trochę, a to chuj.
Jak mogliście usłyszeć, drodzy widzowie, Rafał najpierw musi zebrać siły, żeby zacząć coś robić. Jak zaznacza sam Rafał, każdy może wziąć kamerę i ponagrywać. Każdy może popierdzielić do kamery. Ale według niego taki film nie ma sensu. Wziął chyba więc do siebie uwagi widzów, że te wypady na ryby są jak flaki z olejem. To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem, drodzy widzowie. Zapraszam Was serdecznie do wyrażania własnych opinii w komentarzach. Pamiętajcie tylko, żeby w komentarzach odnosić się z szacunkiem do drugiego człowieka. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło.